No chodź, zobacz <laughs> jaka dziura. Nic nie widać dalej, zobacz.
Ja nie wiem, co wy tutaj widzicie.
Głęboko, co?
I dalej nic.
<laughs>
Kop dalej.
Nie widzisz nic?
Jest tylko tabliczka kop dalej.
O, GoPro mamy.
Ty kamerę znalazłem. Pan chłop kamerę znalazł dole.
Witam wszystkich na poszukiwaniach popołudniowych. Dzisiaj znajdujemy się na Uniegoszczy. Mamy tutaj dzięki uprzejmości pani Kasi. Dostaliśmy tutaj pola do poszukiwań. Tutaj czekaliśmy oczywiście, aż rolnicy zrobią swoje, czyli skoszą tu wszystko. Jest lekko stalerzowane, myślę, że będzie dobrze się kopało. No pierwsze nasze wyjście tutaj na te pola, tak? Ten lasek już robiliśmy wcześniej tam z poszukiwaczami historii, żeśmy kręcili odcinek na skarpie. Dzisiaj wam pokażę tak, tutaj chodzimy po tych stronach. Tutaj ta droga, co jest po prawej stronie, chodzimy te pole. Mamy ściernisko stalerzowane po lewej. Dokładnie. I tam się zaczynają, jak jest róg tego lasu, bo jest taki 90 stopni róg, nie? I w tamtą stronę dalej mamy. Te belki, to wszystko, te takie snopki takie duże tam z tym słomą, to też jest nasze.
Tu marker.
Też sobie tak, bo teraz tak stoimy właśnie akurat jak teraz jesteśmy, nie? Do tego lasu, nie? Także jest tutaj troszeczkę tego pola.
To co, gdzie najpierw zaczynamy? No to nie ma co się chyba rozproszyć, co?
Mi się wydaje, te dwa pola zróbmy najpierw, pokręćmy się po tych dwóch.
Ja najpierw te pierwsze zrobił, to nie ma co, jeden chodzi tu i drugi tu.
Paweł, to tam do choinek chodzimy, nie? Tak, do choinek, tak. To jest, tu jesteś, gdzie choinek, to masz ten zakręt, co nie?
No. No.
I za choinkami jeszcze mamy kwadrat 5 na 1, widzisz? Tam jest takie poletko, jak kiedyś tam wjeżdżałem i tam jest takie poletko pod górkę troszeczkę jest, też warto by było dzisiaj tam się pokręcić.
No. Ty, ale najpierw może zrobimy jedno pole, nie będziemy chodzić po wszystkich, bo to bez sensu trochę, co?
No. Czy na razie jak nic nie będzie wychodzić, to będziemy łazić po wszystkich.
Znaczy, no mówię, no ale na razie to chyba na jednym się skupimy, czy co?
<laughs> Nie, no, jakieś małe rozeznanie musimy zrobić, czy tu w ogóle coś wychodzi. Bo tutaj też się odbywały silne walki pancerne i tak dalej. Oczywiście Niemcy tutaj tak podchodzili blisko tutaj ruskich, tutaj siedzieli Ruscy w tych lasach, że nawet dochodziło tutaj do walki wręcz, nie? Na bagnety i tak dalej. Także teren militarny jest ostry.
Na szabelki.
No zobaczymy, co wychodzi, nie?
Na chadzia.
Dołki zakopywać, wiadomo, nie trzeba tłumaczyć.
Szukamy skarbu. Skarby kopać ładne.
Porządek po sobie zostawić, żeby tutaj rolnicy na nas nie narzekali. Dobra, idziemy w teren. Co chłopaki? Na razie śmieci, nie?
Na razie śmieci, trochę puszek, parę zawleczek.
A widzę, że ty masz dzisiaj pomocnika.
Tak.
No to elegancko.
Trzeba oderwać chłopaka od telefonu.
Pewnie. Racja. Się nasze dziki porozchodzili. Jest gorąco, ale co? Fajny wiaterek wieje, nie?
Fajna pogoda.
No, nie jest źle. Zapowiadało się, że będzie taka parówa fest. Co tam, Krzysztof, u ciebie wyszło? Bo ty coś tutaj mówisz do mnie, że coś ty tu masz, chłop.
Zobacz. Taki bardzo ładny motylek.
Nie no, kurde klasa.
Piękny, nie?
Tak.
<laughs> Butterfly.
Nawet uszy ma.
<laughs> Gitara.
Super.
Idziemy, zobaczymy. Co tam ciekawe.
Puszka Pandory.
Co masz?
<laughs> Czekaj, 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 tylko daj mi wyciągnąć moje zabawki. Widzę, jakaś okrągłość tutaj jest.
No miedzianka, czy to?
Widzisz?
Miedzianka coś.
Ale ładnie trzasnąłem tę monetę. Widzisz? Jeszcze nie. Cesarstwo chyba będzie, ale trzasnąłem ją.
No.
Wiesz?
Widać, jak się świeci.
No. Myślałem, że złoto jest, wiesz, bo się tak świeci.
Co to dwójka? Dwójka, nie?
Tak.
Dwójeczkę.
Weimar.
No Marek.
1923.
No i gitarka. Ale się ładnie rozproszyliśmy po polu. Jak tam, Eryk? Coś jest?
Nie ma.
Nie ma na razie, nie?
Kieszeni złoto.
No. Dobra. Zobaczymy. Dołeczek. Trafiła się monetka. Zobaczymy, co to? 10 groszy. Dyszku nasze. No i gitarka. Tam Sławek też coś nagrywa. No i dobra, lecimy dalej. Erykowski był jakiś ma guziczek. Czekaj.
Weź pryśnij tu.
Mam gdzieś chyba tą.
51?
Pucuj. Pucuj się.
No 51, groszek jakiś.
Ty, ale groszek, widzieliście?
Groszek, groszek.
Groszek 51 napis ma.
30, 31.
31 ma. Groszek jest i ma napis normalnie.
Weź jeszcze. No takiego, weź pryśnij.
No.
Groszek z numerem. Ładnie wygląda.
No. Gitarka. 31. 31, nie?
No 31.
No. No i dobra, fajnie. Zadowolony? Co, pociągnął do nas dwójka, co?
No. No musi być jeszcze lepiej, nie?
Kurde, musi być. Dobra.
Dopiero początek.
Co masz? Co masz ciekawego? Już jak włączyłem, to idę dalej. <laughs> Spoko. No, no to ja też dwójkę.
No ale wychodzą jakieś monetki, no nie ma co płakać.
No i dobra. Fajnie. Lecimy dalej. Ledwo co wylazłem i znowu Eryk ma.
O.
Ty, jaki ładny.
Takie ładny, nie? Nie zniszczony w ogóle.
Piękny. No dobra, wrzucimy fotko. Ale ładniutki ten, no.
Ładny, ładny.
Jakby napisem? Nie, to kwiatuszek jest.
Nawet nie porysowany.
Kurczaki.
O, Deusz się rozkręca to.
Ziemniaki. Dobrze. Kopiemy. No i co? I piąteczka wyszła. Piątunia jest. Piąteczka. O. Gitara. Fajnie, kopiemy się, fajna pogoda. Wiaterek wieje. Słońce świeci, deszczyk pada, a fenol dziś mi wpada.
Fajny znalazłem, miałem sygnałek i brak tata chyba wykopał. <laughs> Nie, że żartuję, ale fajnie przypomina. Tutaj jest poważna misja. Misja. Poszukujemy skarb.
Gdzie skarb?
Ty zaraz jakąś skrzynkę tam wywali.
To jest misja Złoty Pociąg.
No.
To jest zaczep od tego złotego pociągu już znaleźliśmy.
No wiesz co można wywalić na takim polu.
Teraz tylko
Teraz szyny kopiemy.
teraz się nie kopiemy.
Ale głęboki, strasznie.
Tam już nie orane było, nie?
Mhm.
A co tam pokazuje typowo pinpointerem w dół?
Tam coś może wyskoczyć.
Nie, pinpointer nawet nie łapie tego, ale Rutusem przejechał, to jest strasznie duży sygnał.
A tu jakaś ruda wychodzi powoli, nie?
Nie no, to ci jeszcze nie łapie, bo to pinpointer by już łapał. Zobacz, weź łopatę.
No.
Masz na trójce?
Ja mam na trójce teraz.
O.
Teraz dopiero.
Zobacz, tylko raz zapipkał.
To czaska złapał.
A w ściance nigdzie nie ma?
No, tu do metra możemy ryć spokojnie.
To co?
Słyszycie?
Siejemy.
A w ściance nie ma?
Dobra, wyłącz się Krzyk na chwilę, podkopiemy, będziemy widzieć.
Dobra, będziemy podkopywać.
Czekajcie, zrobimy.
Koparkę czekajcie, weźmiemy. Coś mamy fajnego. Tutaj jest, nie? Czym co to jest? Ciul wie, co to wychodzi. Zobaczymy. Takiego.
Idziemy do kolegi, bo trafił sreberko. Z takiego poletka.
Sreberko.
No sreberko, sreberko. Proszę bardzo. Gratulacje, Hubercik. Dobrze mówię?
Tak.
Dobrze mówię, Boże. Tylu chłopaków jest, że to się pogubić. Przytrzymaj kamerkę, ja troszeczkę ją tutaj opłukam. O, elegancko. Widzisz, jaka ładna jest. Piękne, piękne srebereczko. I proszę, co tutaj mamy? Ein neue Groschen. 10 feningów. 10 feningów i to jest rocznik 1886. Z takimi ładnymi herbami, nie? O, tak to wygląda. Zdjęcie jakieś wrzucimy później tego srebereczka. No ładnie, ładnie. Sreberko wyszło na pierwszym takim wypadzie. Elegancko, gratulacje. Dziki odpoczywają.
Następny dołek. Jakaś monetka. Ciekawe, co to za monetka. Perelek. Perelek. 20 groszy. No już na dwie gumy kulki są. Ideolo. Kopiemy, kopiemy. Piękny, duży placek wyleciał. Ale placuszek. Pewnie złotówa. No jak? Złotóweczka. Czarny kciuk. <laughs> Pozdrawiamy czarne kciuki.
Złotówa. Przez plombę solną ładną wyszło. Będzie widać. Wzorek. Zalinarny. Co tam masz? O, guziczek jakiś taki ładny.
O, guziczek.
Zielonkawy, klamerki. 20. A tam co? Fenolek chyba, nie?
Jeden fenolek, no.
Nie. Cieniutkie te jedynki.
Robimy przerwę sobie trochę. Trochę łyknąć jakiejś wody. Co, Krzysiek, coś chcieliśmy opowiedzieć naszym widzom, nie?
No tak.
Coś chcieliśmy...
Dostałem na testy fajny do Deusa jedynki panelik.
No.
Kto chodzi z Deusem jedynką, ten wie, jaki jest problem wiecznie z przyciskami na oryginalnym panelu. A tutaj Rafałek zaprojektował fajny etui, taki case.
To jest robione z... Tu masz drukarki, tak?
To jest z druku 3D, tak, ale to jest plastik ABS, także odporny na zarysowania, uderzenia i w ogóle, nie?
Tak. To wygląda jak pancerne, nie? Tak wygląda.
No, dodatkowo tu ma szybkę, także nie zarysuje się oryginalna szybka w panelu w Deusie. Dodatkowo ma tutaj zaślepkę, jak to chodzi na przykład w zimie albo na słuchawkach, także tutaj sobie zaślepia to głośniczek cały i elegancko mu tutaj jest uszczelka, także na pewno się tam kurz nie dostanie ani nic. A ja chodzę w lecie na głośniku, także ja sobie to odkręciłem. Tutaj masz 4 śrubki, ringę masz. No i co najważniejsze, takie dwa panele, ten siwy i dodatkowo oliwkowy, tutaj jeszcze jest taka blenda zasłaniana na słońce, będzie do wygrania w konkursie u nas.
Na naszym kanale.
Na naszym kanale będzie do wygrania takie etui.
Także oglądajcie nas czujnie.
Ogólnie te etui kosztuje 150 zł u Rafała, ale jak chcecie więcej informacji, to ja wam podeślę tam linka i dodatkowe zdjęcia do tego panelu w filmiku wam wkleję. Także jak coś, to pytajcie Rafała. A konkurs jak tam, Sławek, to?
No konkursik zrobimy, co nie? Co u nas będzie do wygrania? Te etui pancerne?
No te etui i będzie chyba koszulka.
Koszulkę wystawimy, tak?
Dwa etui, dwa te etui będą do wygrania, bo będzie...
Ale z napisem wystawiamy koszulkę z imieniem, czy taką tylko Polski Związek Instalatorów?
Możemy z imieniem zrobić normalnie, jak ktoś będzie chciał, napisze do nas, jak wygra.
Aha, czyli skontaktujemy się po wynikach.
Tak, no, skontaktujemy się i zrobimy mu najwyżej ładnie ten, albo na plecach detektorysta będzie chciał.
Mhm. Mhm, mhm.
To już tam uzgodnimy z wygranym wtedy, nie?
Tak. Albo Lubańczyk.
Albo Lubańczyk, nie? Uzgodnimy to z tym, z wygranym. No i tyle chyba, nie?
A kiedy podamy szczegóły konkursu?
Ogólnie konkurs będzie, no, przewidujemy na przyszły tydzień w piątek, nie? Żeby, bo gadaliśmy tak wstępnie, to, no to przyszły tydzień w piątek konkursik, ale jeszcze jakie zasady, to jakoś w tygodniu postaram się jakiegoś krótkiego nagrać, nie?
Mhm. Tak, coś tam wrzucimy.
Nawet tam z telefonu czy coś.
Jakieś krótkie info wrzucimy.
Krótkie info wrzucimy i zobaczymy, jak to tam będzie, nie? Jeszcze jak nas kierownik to wymyśli ten konkurs, nie?
Może coś dorzucić od siebie.
Tak. Dorzuci coś od siebie jeszcze, może coś tam z PZE, czy tam jakieś smycze, czy coś tam może ma.
Tak.
Coś zobaczymy. Dobra.
Dobra.
Na razie.
Malutka klamereczka. Maluteńka. Pole skończyliśmy. Idziemy przetestować pizzę rodzinną. Capricciosę. Smentek.
Metek wyszło z GoPro.
Idziemy się trochę pouczyć smętka.
Tak, musimy się pouczyć. Jak ktoś by tam był z was fachowiec od tego grunt balansu ustawienia, to moglibyście parę słów tam napisać, bo
Smętkę to wszystko, no. Nie możemy coś jeszcze właśnie z tym grunt balansem dojść.
no, wiemy, że trzeba go podnieść na wysokości bioder, włączyć al metal i kręcić tym tunę na poziom tego słyszalności, nie? No niby pokazuje nam to wszystko, ale czy dobrze to robimy, to
O! Ten jakby głębszy sygnał.
małe.
Nie jest taki, nie?
No też małe, nie jest taki wielki, nie?
Dobra, zobaczymy nad stawikiem, bo
Idziemy na ten stawik, co tam saper wykopał, znaczy saper. Marcin sobie tam, co był saperem, co wykopali te talerze.
idziemy tam zobaczyć smętkę.
Tam były ruiny starych domów, może jakiś depozycik jeszcze coś jest głębiej.
No, dobra.
Zobaczymy. Było kopane przez Marcina.
Naszych.
Chyba że coś tutaj, nie wiem, jakieś kawałki powyrzucał aluminiowe, bo on coś tutaj mówił.
A na wierzchu nie ma?
Ale czekaj, cewkę uniesiemy wysoko. Tu jest nasilenie. A jak wyje, jak wariat.
Albo płytko jest.
Sprawdzimy. Sprawdzić trzeba, on tu jest cicho już.
No to dawaj.
Mi się podoba właśnie, że nie wiem, mogłeś sobie wziąć taką dużą łopatę. Nie wiem, ale tutaj chłopaki ryli, nie?
Really?
Tu na samym skraju te depozyty były.
No coś wychodzi, patrz, jakiś pręt jest.
No a widzisz, no dlaczego tak ciągnął?
Dlatego.
Bo duży sygnał, kurwa, dużo żelazo, nie?
No. No dobra, patrzymy dalej. Weź go tam, ten, na bok daj.
Weź go tam szmyrnij do kieszeni. Jest, a?
No większy sygnałek mamy, zobaczcie.
Strasznie rozciągnięty.
To gdzieś odtąd chyba.
Czekaj, czekaj, ja zbadam, gdzie jest ten grunt. Albo pręty jakieś leżą, albo nie wiem.
No.
<laughs> Ty, tu koparkę trzeba, chłopie.
Patrz. Jest ognisko jakieś stopione, no.
Stopy aluminium, no.
Dobra.
To nie, to zasypujemy.
Dobra.
Było kopane przez naszych, no to...
Tam ludzie idą.
Już nie mają gdzie łazić.
O chłop.
Dużo ludzi tu spaceruje, bo jest ta ulica taka, nie? Z tą wiatą tam właśnie.
No, tak.
Fajna taka trasa.
W stronę wiaty tej.
No.
Ale fajna ziemia, co?
Zobaczymy.
Żeby coś zakopać.
Mięciutko. Czekaj. Wyszło.
Nie.
Tym jest, widzisz?
O, ci buczy.
No, żelazko jakieś, nie? O.
No. Co tam?
Piękny fanto.
No i co, to jest lepsze już. Już pogrzebacz znaleźliśmy do pieca.
Ten sygnał wiodący już lepiej ustawiamy. Na pewno jeszcze z tym grunt balansem trzeba coś jeszcze pokombinować, nie?
No, tak.
Co tu mamy w ogóle? Jakiś klucz do czego? Do skarbca?
Pogrzebacz jakiś pewnie. I piec.
No ale takie żelazko będziemy kopać.
No, dobra.
Z mętkiem zasypujemy.
Patrzymy dalej. Dobra, pomału zakończamy. Testy ze smętkiem trochę porobiliśmy, ale jeszcze długo, długo i dużo nauki.
Ale chyba zaczynamy chyba się go rozumieć, nie? Tak w trójkę żeśmy doszli do takiego porozumienia, że albo
No statyczny, to jest wiadomo, jest wykrywacz statyczny, nie?
kopiemy wszystkie sygnały, albo się skupiamy tylko na głębokich i to idzie wyczuć, bo są bardzo cicho, nie?
I cichszy. No, ciche są, tak.
Jeżeli machamy tutaj nad gruntem i jest głośny sygnał, to jest coś blisko. I to żeśmy testowali, bo pokopaliśmy te...
No, tak. I to się sprawdza, bo parę dołków wykopaliśmy i to faktycznie tak działa.
Tak. Ale pokazał fajnie, że jak jest w śmietniku dużo rzeczy rozwalonych, takich żelaznych, to jest ogromny sygnał, rozszerzony taki, co nie?
No. Tak, jak jest coś potopione i w skupowisku, tak?
I tak. Ale jest, od razu można określić, jaki duży jest przedmiot, co nie?
No, tak, to jest właśnie fajne w tym.
To jest fajne właśnie.
No to statyczny typowo, nie?
No to jak na pierwszy dzień takiego wzięliśmy, żeby nie było mu smutno.
No ale co dzisiaj opowiemy o tych polach? No głównie jakieś monetki, perełki powychodziły, nie?
A taki mały zwiat żeśmy zrobili po pracy.
Perełki powychodziły, parę fenoli.
To sreberko jedno wyszło, nie? Chłopak uratował dzień nam.
No. To pewnie już tam widzieliście.
Kacper, tak?
Tak.
O, zdjęcie jakieś tam.
Także uratował nam dzień dzisiaj.
O, no tak, lepiej na pewno siedzieć, lepiej połazić, jak siedzieć w domu, nie?
Tak, lepiej położyć na polu. Jeszcze fajna pogoda dzisiaj nam trafiła się.
Tak, trzeba korzystać, bo później przyjdzie ta jesienna pogoda, będzie plucha, deszcz, wiatr.
Także. No, ale też będziemy chodzić. <laughs> Dobra, to trzymajcie się, dzięki za oglądanie.
Dobra. Do następnego. Na razie.
Na razie.
Cześć.